Hejka, tu Lenka! Super, że jesteście! Dzisiaj będzie śmigus dyngus.
Atak! Atak wodny! I o, atakuje! <laughs> Leję po głowie! Nie żyje? No zobaczcie, przecież dostaję wodą, no! Czekajcie, ja ją zaraz załatwię. Jak mocno śpi! Ding, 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 ding! Ding, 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 ding! Ding, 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 ding! Ding, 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 ding. Broń się, młoda! Pikachu też zostaje! No? Ręce do góry! Żyjesz?
Tak.
I atakujemy Lenkę! O tak! Zlejemy ją porządnie, porządnie! Porządnie popamięta! Ding, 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 ding. <laughs> Pikachu. O tak, jestem taki zły. I dziewczyny! Cześć, Lenka!
Cześć.
O, trochę jesteś mokra.
Mhm.
<laughs> Załatwiłem cię, nie?
Tak.
A teraz idę załatwić dziewczyny. Chłopaki, zlałem Lenkę, znowu mówię ci. Świetańsko, świetańsko. A ja sobie pójdę, zleję tam chyba dziewczyny. Dawaj i oną swoją szpluwę. A tak! O nie, o nie! A, pomidor! O, Sabinka! A tak, a tak, a tak! Lejemy, lejemy! Psik, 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 psik. O tak! <laughs> Jestem okrutnik. Pomidor! Ty szalony, no! Ty, a gdzie Gosia? Gdzie ona się podziała? O, zaraz ją zleję, no. Widzę ją. Idzie, idzie Gosia. Trzeba ją polać. Antek. O tak. To jest moje zadanie. Oba, to, Antek biegnie. Okej, ding, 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 ding.
Antek! Oblał mnie wodą! Dziewczyny, dziewczyny! Cała jestem mokra! Tak, tak. Chodźmy do Lenki. Bo Lenkę też będą oblali. Musimy się zemścić. Właśnie. Właśnie tak musi być. Lencia! Polał nas te chłopaki, wiesz?
Tak.
Co ty masz? Pokaż no!
Zobacz.
A! Mi też polałaś? Wiesz co, pokaż spluwę. Jaka spluwa, no nie wytrzymam.
To jest spluwa?
Nie no, chłopaki padną chyba.
Zemszczę się zaraz na tych chłopaków.
A nie! A! Jaka spluwa, nie! Polała mnie całego! Proszę cię, Lenka, wystarczy! Jestem cały mokry. O nie! Wystarczy, ale spluwa! No nie, o, Antka polała! Wszystkich po kolei! Weź to, weź Lenka! Mi polałaś mocno! O, co to? O matko, ale potrójny strzał! O, nie żyję! Lencia, ty jesteś... O nie! Zaraz, coś ci załatwię. Wujek świniak się zemstę robi! Leję ją, o tak! Ciu, ciu, też mam spluwę! A, nie lejesz na mnie w ogóle! Obok mnie lejesz! O nie! O nie! Nie, oblała mnie, to się zemszczę. Ding, ding, ding! Ding, ding!
Dobra, chwila.
A, poddajesz się? Poddajesz się? O, ile wody!
Czekajcie.
O, ma ślady!
Potrzebuję ręcznika.
Nie, już po niej. Chłopaki, musimy wodę uzupełnić amunicję, nie? Nie! Lenka! Jezu, nie! Aaaa! O nie! O nie! O nie! O nie! Ale śmigus dyngus! Nie wytrzymam! Nie wytrzymam! Ratunku! Będzie o! Będzie normalnie zemsta! O tak! Oblałem ją też tą wodą, zobaczcie! Jaka mokra! <laughs> Dobra, o! Jezu! Ledwo żyję! Ledwo żyję! Lencia! Mnie załatwiłaś! Też się zemszczę! Chlus! <laughs> Ją! Ale my już padniemy i padliśmy. Koniec! A, poddajemy się, Lenka, poddajemy się. A, już po nas, śmiercią zgraliśmy, ale ja się jeszcze zemszczę. Chlus! Hehe! I co, młoda? Trochę się zlali, nie? O tak!
Bardzo.
Jak ja wyglądam? Jak ja wyglądam? A Lenka, jak ty wyglądasz? Okej. Lenka, chodź tutaj. A dobra, chyba wygrałaś. Jesteśmy bardziej mokrzy niż ty. A tak.
Może i
To ja wyglądam jak króliczek. O nie, jak króliczek wyglądam. Okropnie. No to co, widzowie? Nie wiem, to jak się... No nie. Jak żyjesz? Fajnie było?
Tak.
To super.
Okej, jak się wam podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! Stop, stop, to jeszcze nie koniec. A teraz akcja przenosi się na dwór.
Nie idę po szlauf, naprawdę.
Ja biorę szlauf!
Jak lecie? A, oblała mnie. Daj, Lenka, szybko. Daj mi to. Nie ma wody. Obudź się, obudź się! Lenka, obudź się! Czek. Uwaga, Karol! Lenka! Please, zobaczcie, jak ja wyglądam, please.